Witamy Was w nowym programie Fleszu Kulturalnie Imprezowym, w którym postaramy się przedstawić Wam wydarzenia z tego pięknego miasta, jakim są Katowice. Miasto pełne wydarzeń nocą i dniem. Zapraszamy gorąco.
Jeżeli muzyka to Twoja pasja albo po prostu lubisz śpiewać, to świetna okazja, aby wziąć udział w śląskich warsztatach artystycznych prowadzonych przez mentorów, muzyków i pedagogów szkół artystycznych. Warsztaty potrwają od dwudziestego ósmego stycznia do pierwszego lutego i odbędą się w muzycznym klubie Katofonia. Wstęp całkowicie bezpłatny.
Śląsk kojarzy ci się jedynie z brudnymi budynkami i zanieczyszczonym powietrzem? Pora zmienić swoje nastawienie. Z pomocą przychodzi artysta Marek Grela, który stworzył wystawę Smilesia, Uśmiech Śląska, w którym narysował karykatury sześćdziesięciu znanych Polaków. Przyjdź i daj się ponieść pozytywnym emocjom.
We don't want no prohibition in Katowice, tak śpiewał Kazik Staszewski w swojej piosence Prohibition. Dzisiaj wraca do Katowic swoim programem Kazik na żywo, a supportować będzie go grupa Kabanos. Zapraszamy do Megaklubu.
Irie, irie, in a different style. So we don't want no prohibition in Katowice. Oh! So we don't want no
Start koncertu o godzinie dziewiętnastej, bilety w przedsprzedaży za czterdzieści pięć złotych, w dniu koncertu pięćdziesiąt pięć złotych. Zapraszamy.
Wszystkich fanów koncertów wszelkiego rodzaju zapraszamy na jedyny niepowtarzalny koncert Deep Purple. Wydarzenie przyciągnie ogromną liczbę fanów zespołu. Organizatorzy planują otwarcie bram na dziewiętnastą trzydzieści, a rozpoczęcie koncertu na dwudziestą. Zapraszamy gorąco.
A teraz apel do wszystkich mężczyzn. Poznacie sposób na kobietę. Spektakl, komedia romantyczna. W głównych rolach występują Paweł Okraska, Magda Walach i Marcel Wiercichowski. Atrakcyjne ceny biletów trzydzieści czterdzieści złotych, bilet indywidualny, dwadzieścia pięć grupowy.
To już wszystko w tym odcinku.
Wracamy do Was za dwa tygodnie.